Wirtualny Konin.
Jubileuszowa, bo dwudziesta już sesja ekologiczna za nami. Spotkanie młodzieży szkół byłego województwa konińskiego z Ligą Ochrony Przyrody odbyło się dziś w Zespole Szkół Ekonomiczno-Usługowych w Żychlinie. Przez kilka godzin laureaci konkursów ekologicznych i ci, którym tematyka ochrony środowiska nie jest obca, uczestniczyli w sesji ekologicznej. W dwudziestej edycji spotkania uczestniczyli uczniowie szkół podstawowych, gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych powiatu konińskiego, słupeckiego, kolskiego i turkowskiego. Jak twierdzą organizatorzy imprezy, celem spotkania jest przede wszystkim krzewienie wśród młodzieży zachowań proekologicznych.
To jest nie, nie, nie jedyna działalność Zarządu Okręgowego Ligi Ochrony Przyrody, bo poza tym organizowane są wycieczki edukacyjne do parków krajobrazowych, które znajdują się w okolicy Konina. Co roku w, w miesiącu czerwcu po zakończeniu roku szkolnego odbywają się warsztaty ekologiczne dwudniowe w stacji badawczej w Turwi Instytutu Badań Środowiska Rolniczego i Leśnego Polskiej Akademii Nauk w Poznaniu.
Podczas spotkania uczestnicy wysłuchali wykładów na temat jezior Powidzkiego Parku Krajobrazowego, obejrzeli filmy o Żerkowsko-Czeszewskim i Nadwarciańskim Parku Krajobrazowym. Imprezę zakończyło rozdanie nagród laureatom i uczestnikom konkursu literackiego Mój Las. Organizatorami tegorocznego spotkania był Zarząd Okręgowej Ligi Ochrony Przyrody w Koninie oraz Zespół Szkół Ekonomiczno-Usługowych w Żychlinie.